Witajcie, drogie lwy, zapraszam Was na czytanie bezterminowe, co takiego się wydarzy u Was, tak, w najbliższym czasie. Oczywiście to są energie ogólne, także nie ze wszystkimi może rezonować. Zwróćcie uwagę na swój księżyc, ascendent, Wenus, jeśli chodzi o miłość i o związki, a także i na wedyjski, czyli o jeden wstecz. Ja zapraszam Was do subów, do polubień, do obserwacji, łapek do góry, tak, jeśli z Wami rezonuje. Więc teraz przejdźmy do czytania. Słońce, radość, spełnienie. Trzy miecze. Co odchodzi? Tutaj. Czwórka, uleczenie. Jakieś uleczenie, na czym się skupić? Na działaniu. Szóstka buław, po zranieniu jakieś zwycięstwo. To odchodzi. Co przychodzi? Piątka buław. Dziewiątka buław. Królowa kielichów. To jest stabilizacja. Karta świata. Otwarcie się na nowe możliwości, nowe perspektywy, zakończenie jakiegoś cyklu. To jest karta bramy. Tu Wy macie już stabilizację, macie jakiś pewnik, tak, co Wam przynosi po prostu szczęście i brak obaw, tak, że Wam czegoś braknie w życiu. Tego korzystanie z tej sytuacji, tak? Korzystanie i cieszenie się tym, wraz z tym otwieracie się na nowe możliwości. Karta świata i karta Asa Pentakli, piękna energia, tak? Także nowe perspektywy, nowe możliwości, a także i stabilizacja. Karta Słońca. To będzie temat najbliższego czasu. Karta Słońca to też karta radości, karta szczęścia, ale tak samo i karta dziecka, tak? Również nie kierować się naiwnością. Zobaczymy, dlaczego jest ta karta Słońca przedstawiająca Was. Siódemka buław. To jest jasne stawianie granic. To może być jakaś walka jako cesarzowa, jako matka, tak? Stawianie granic, walka o coś. Mogą być o coś kłótnie, o coś spory i dlatego tutaj może dochodzić do konfliktów. Wy tkwicie w jakiejś klatce, w jakichś blokadach i wy musicie po prostu jasno przejść do działania, o czym mówi też i As buław, tak? W negatywach, przepraszam, w pozytywach. Tutaj jest waga, tak? I tu też jest trójka mieczy. To jest energia uleczenia, to jest zranienia, przykrych słów. Tutaj być może coś się zadziało, tak, że wy postawiliście komuś granicę, że o coś walczycie i Tu padły być może lub padną przykre słowa. Dlaczego? Bo trójka mieczy po raz kolejny. Trójka mieczy, zranione serce, paź buław. No tutaj będą kogoś działania, kto się skupia przede wszystkim na własnej strefie komfortu, tak? Manipulacja, osiągnięcie tak zwanej przez sąd równowagi. To jest energia odcięcia, pożegnania. Wy na coś czekacie, tak? By osiągnąć tą stabilizację całkowicie, żeby to było pewne na 100%. To jest skupienie się na pracy, ale tutaj też na finansach. Przez to zranienie właśnie, paź kielichów. Tutaj jest jakaś niedojrzała taka energia, z którą mieliście do czynienia. Tak, dwa pentakle. Manipulacje. Tutaj jakieś manipulacje mogą zajść pod względem pieniędzy, wyborów, kompromisów. Tutaj jest postawienie jasno. I tu jest dziewiątka buław. I tu jest wygrana. I tu tak samo. Zobaczcie. Tu i tu. I tu jest to samo. Dziewiątka buław i szóstka buław. To jest wygrana. Wyjście przed szereg. Postawienie jasno o to, co walczycie. Po tym, co was zraniło. Tak, wy tu wygrywacie. Co tutaj w pozytywach? Tutaj w pozytywach macie energię pożegnania, przepraszam, uleczenia, bo to jest czwórka mieczy, to jest energia uleczenia. Tak, być może po tych przykrych słowach, po tym, co się wydarzyło, po tej walce, wy tutaj macie energię uleczenia. Po raz kolejny pokazuje się waga. Karta śmierci, transformacja, tak. Dlaczego? Król kielichów, rak, ryby, skorpion się pokazuje, drogie lwy. Czyli tutaj może być uleczenie po jakiejś miłości, tak, która, no, czwórce kielichów, o której marzyliście. Być może coś, co było waszym, tak, ale ta osoba miała wiele do wyborów, nie tylko oczywiście was. Tak, i tutaj uwaga właśnie, bo do was mogą dochodzić wiadomości lub ktoś może po prostu sprzedawać na wasz temat złe informacje. Wy to pozostawiacie. Jeszcze jedną kartę dołożę. Karta transformacji. No, paź buław, tutaj będą działania, tylko nie działać pochopnie, tak? Bo być może ta osoba ma wiele do wyboru cały czas, tak? I wy się na to zamykacie. Wy nie chcecie być, a tym bardziej jako cesarz. Jako cesarz, jako mąż, jako partner, tak? To jest osoba niestabilna. To jest osoba niestabilna i wy to porzucacie. To jest transformacja całkowita. Porzucacie, jest energia uleczenia i otwarcie się po prostu na nowe. Na czym się skupić? Tutaj jest energia rydwanu, energia działania, zodiakalny rak. To jest ruszenie do przodu. To jest ruszenie, drogie lwy, do przodu, przed siebie. Dlaczego?
Król kielichów. No. Nowy początek? Nowy początek, szczęście? Czyżby ta osoba by chciała do Was powrócić? Lub to jest nowe jakieś uczucia? Podróż, wyjazd, spotkanie z kimś, drogie lwy? Po raz kolejny energia rydwanu. No zobaczcie, karty nigdy nie kłamią. To są jakieś działania, wyjazdy dla spełnienia, dla szczęścia. By rozpocząć coś nowego w Rycerzu Pentakli. Aż dołożę jeszcze jedną kartę. Tak, by pozostawić to, co już nie służy. Coś, co Wam nie służy, coś, co Was tak przygniatało. Czwórka kielichów, wyjście z iluzji. Rozpoczęcie czegoś nowego, wyjście z iluzji, pójście w czegoś nowego. Po raz kolejny szóstka, przepraszam, cały czas ta szóstka mieczy mi się myli tutaj z tą czwórką mieczy, tak, ale cały czas w myślach mam szóstkę mieczy, czyli pozostawienie tego, co nie służy i odpłynięcie, pozostawienie i pójście w nowe, tak? W nowy związek, nowa miłość jest pokazana. Wspaniała energia. Tutaj szóstka buław, zwycięstwo, tak? To też to, co odchodzi do przeszłości, to jest szóstka buław, to jest cieszenie się wygraną, tak? Ale zobaczcie, bo szóstka buław, <laughs> jak już wcześniej powiedziałam, karty zawsze, zawsze powiedzą to, co mam mówić. To, co jest, tak? Potwierdzają to zawsze. To jest zwycięstwo, tak? Wy wygrywacie i ruszacie dalej. I tu do Was przychodzi piątka buław. Piątka buław to jest wewnętrzny konflikt, być może z tym, że trzeba to porzucić, tak? Zobaczmy dlaczego. To też zodiakalny lew. Bo co? Bo moc. Zrównoważyć własne energię, tak? Skupić się na jednym, na tym, co jest dla Was najważniejsze. Być zdecydowanym, bo w siódemce kielichów, tak, możecie mieć wiele opcji do wyboru, a jednak po prostu zdecydować się na czego Wy naprawdę pragniecie. Tutaj w Rycerzu Mieczy możecie mieć do czynienia właśnie z taką osobą, która nie liczy się z Waszymi uczuciami. A tym bardziej w trójce kielichów, tak? To jest osoba o prostackim usposobieniu i taka osoba może do Was powrócić. Zobaczmy.
W karcie mocy to jest karta wasza, drogie lwy. Dlatego mogą właśnie być konflikty. Po raz kolejny. Piątka buław. Zrównoważyć energię, nie dać się sprowokować. Porzucić to, co wam nie służy w dziesiątce buław. Bo ta osoba będzie niezdecydowana. Cały czas was będzie trzymać w iluzji. Jeśli do was przyjdzie, otworzy się lub będzie chciała powrócić. W dziewiątce buław. Wyjść przed szereg, nie bać się, zawalczyć o swoje, tak? Zaobserwować, nie robić nic, ale też nie dać sobie wejść na głowę. W Królowej Kielichów. Przede wszystkim skupić się na tym, na czym najbardziej Wam zależy, tak? Kierować, nie poświęcać się dla kogoś. Tak, Królowa Buław. <laughs> Wasza energia, drogie lwy. Dziewiątka buław. Królowa buław się niczego, nikogo się nie boi. Ona byle kogo nie weźmie i byle czego nie chce, tak? Królowa buław, ona walczy o swoje do samego końca. Ona wie, czego ona chce. Równowaga musi być pod każdym aspektem życia. I w miłości, w uczuciach, jeśli chodzi o miłość i o związki, jeśli chodzi o lojalność, tak? I w tym właśnie też skupienie się na materii, na finansach, na dobrobycie. I tu, zobaczcie, karta świata. A tu co mamy? Karta świata. Otwarcie się na nowe. Na nowe, moje drogie lwy. Wspaniała energia, tylko tutaj trzeba zawalczyć o siebie, tak? Nie pozwolić, nie pozwolić i skupić się przede wszystkim na własnym dobrobycie i na waszym szczęściu. I wy macie nowy początek pokazany, lwy. Piękna energia. Nie bać się. Nie bać się, bo wy sami kreujecie, tak? Nie bać się, że coś stracicie, że coś wam się nie uda, tylko po prostu pozostawić te złe myśli, te toksyczne energie być może i niezdecydowanie tym bardziej rycerza kielichów, tak? Rak, ryby, skorpion cały czas się pokazuje takiego lovelasa, żeby wam w głowie nie mącił i żeby nie zaburzył waszej stabilizacji i waszych planów, czego oczywiście wam serdecznie życzę. Także dziękuję Wam za uwagę i zapraszam do kolejnych czytań i również indywidualnych. Pa!